W sumie po swojemu ogarnia jakieś zygzaki, ale wszystko, co nie skosi, to ogarnia. A jak podjeżdża delikatnie pod ten. A, tutaj kawałeczek. <laughs> Sam kosił ten kawałek tutaj. Na początku nie ogarniał, które jest od trzymania, a które od napędu, ale dwa razy mu zgasła i już ogarnia. <laughs> No, jak mu to sprawnie idzie, raz, raz. No ja widzę, że my na zmianę będziemy kosili ogród teraz. Tu jeszcze rozrusznik jest, sam ją odpali bez problemu. W sumie mógł sobie ustawić na wolniejszy ten napęd, bo szybko zasuwa. No ale radzi sobie.